Gwiazda M jak miłość wieczór w towarzystwie Bogusława Lindy przypłaciła rozwodem. Po latach prawda wyszła na jaw. Ewa Wencel, która największą sławę zyskała dzięki występom w telewizyjnych produkcjach, przez wiele lat wiodła szczęśliwe życie u boku swojego męża. Niestety gwiazda M jak miłość uległa urokowi jednego z największych amantów polskiego kina i sprawiła, że jej małżeństwo nie przetrwało próby czasu. Ewa Wencel, od 07 Złoś się po M jak miłość. Ewa Wencel swoją przygodę z aktorstwem zaczynała jeszcze w latach 80. ubiegłego wieku. Absolwentka łódzkiej PUSWTWiT od ponad 4 dekad niezmiennie związana jest ze stołecznym Teatrem Kwadrat, miała także okazję występować w wielu kultowych produkcjach telewizyjnych i filmowych. Chociaż pojawiła się w takich niezapomnianych przebojach jak 07 Zgłoś się, Szaleństwa Panny Ewy czy Nad Niemnem, największą sławę zawdzięcza roli w telenoweli M jak miłość. Popularność sprawiła, że do aktorki odezwał się sam Krzysztof Krauze, który obsadził ją w znakomicie przyjętym przez widzów i krytyków Placu Zbawiciela. Ewa Wencel wpadła w ramiona Bogusława Lindy. Jednak swego czasu o Ewie Wencel zrobiło się głośno nie z powodu jej kolejnej roli, tylko romansu z wielkim gwiazdorem polskiego kina. Gwiazda M jak miłość przez wiele lat wiodła życie u boku swojego męża, prawnika Erwina Wencla, który był równocześnie agentem Bogusława Lindy. Niestety podczas jednej z imprez aktorka uległa urokowi amanta i mąż przyłapał swoją wybrankę w objęciach ekranowego Franza Maurera. Ten zaskakujący incydent zakończył nie tylko małżeństwo Ewy i Erwina, ale także przyjaźń obu panów, którzy współpracowali ze sobą niemal ćwierć wieku. Ze względu na dobro swoich dzieci, o kulisach całej afery mąż artystki opowiedział dopiero po latach. Mąż gwiazdy M jak miłość wdał się w romans z Iloną Łebkowską. Prawnik nie dał jednak za wygraną i postanowił odpłacić się żonie. Szybko znalazł pocieszenie w ramionach Ilony Łebkowskiej, która była jedną ze scenarzystek pracujących przy kolejnych odcinkach M jak miłość.
Zaraz potem Ewa Wencel zdecydował się zakończyć swoją przygodę z telenowelą. Choć powód jej decyzji wydawał się wszystkim oczywisty, ona sama zapewnia, że zrobiła to z przyczyn czysto zawodowych. Odeszłam z M jak miłość, bo poczułam, że chcę pójść trochę inną drogą. Zależało mi na tym, żeby się rozwijać i robić nowe rzeczy. Mogłam już sobie na to pozwolić, zdradziła w rozmowie z Plejadą.